Pojawił się na Times Square w samym sercu Nowego Jorku billboard ze mną właśnie dzięki Spotify EQUAL akcji i dzięki Spotify. Abstrahując od tego, że fajnie jest siebie zobaczyć na takim wielkim billboardzie w Nowym Jorku, to sama inicjatywa jest cudowna, nie? Bo moim celem i moim takim narzędziem do motywowania, do mówienia ludziom o pozytywnych rzeczach jest muzyka, ale też pokazywanie, że nie ma rzeczy niemożliwych na przykładzie swojego życia. I właśnie tym jest trochę ta akcja, nie? Trochę takim motywowaniem kobiet, ale ogólnie też ludzi, żeby wierzyli w to, że marzenia się spełniają. No jakby mnie ktoś zapytał, wiesz, 10 lat temu, jak wiele rzeczy mi nie wychodziło, jakby moje życie to nie jest pasmo sukcesów i na szczęście, bo to z tego się rodzi jakiś tam rozwój, ale wiadomo, że w tamtym czasie to było trudne pogodzić się z tym, że wiesz, miałam takie poczucie, że się może nie nadaje w ogóle do tego, że nie nadaje się do śpiewania, do bycia twórcą, nie? I wiesz, i dzisiaj tutaj stoję i tak bardzo się cieszę tym, że kurczę, że wtedy się nie wycofałam z tej drogi, bo okazuje się, że no po prostu marzenia się spełniają, wszystko jest możliwe. Trzeba tylko wierzyć w to, nie? I iść do przodu. Nie spodziewałam się tego i jestem po prostu za to turbo wdzięczna, bo muzyka i sukcesy moje traktuję trochę jako narzędzie do tego, by coś wnieść do życia innych ludzi. I wiesz, tak no fajnie jest mówić ludziom, ej, musisz w siebie wierzyć. No musisz w siebie wierzyć, zobaczysz, uda ci się. Ale jakie te słowa by miały pokrycie, gdybym ja sama nie mogła jakiegoś świadectwa tego dać? Wiesz, o co chodzi? A kiedy te sukcesy się pojawiają i mogę to osadzić w kontekście tego, że ta droga była taka trudna, no nie, do tego miejsca, to nawet dla mnie samej to nabiera sensu. To dla mnie samej jest to jest mi łatwiej oddawać potem tę energię dalej, wiesz. No, głupio jest mówić rzeczy bez pokrycia, a tutaj dzięki temu, że ktoś mi zaufał, że ktoś uwierzył w moją muzykę, że Spotify wyróżnił mnie w ten sposób, to de facto dali mi siłę do tego, żeby motywować i dawać coś dobrego dla innych dalej. Ja nigdy nie planuję takich konkretnych kroków i jakichś strategii, nie? Że o, teraz ja będę robić muzykę międzynarodową, nie? Nie, to wiesz, rzeczy przychodzą naturalnie albo nie przychodzą. Wierzę w to, że gdzieś tam są jakieś scenariusze zapisane i trzeba robić po prostu swoje, więc ja zupełnie bez jakiejś turbostrategii staram się robić to, co w danym momencie czuję, nie? I też przyznam, że nie jestem jakimś przykładem mega konsekwentnej osoby, która mówi, że ja teraz nagrałam album Runostany i kolejna płyta będzie taka sama. To też nie widzę siebie w takim czymś. Ja też bardziej mówię, ja w tym momencie poczułam album Runostany i on w tym dniu jest dla mnie prawdziwy.